Jest to welon, której nigdy nie masz dosyć. Wczoraj biały, biały welon, jutro białe, białe nosy. Otwieram oczy, telefon mryga, sprawdzam nieodebrane połączenia. Skarbie, you are so special, jednak przegrywa z trybem wyciszenia.
Drugi.
I tak związku nie szukam, tylko party hard and dirty dancing. Pany z selekcji robią zwrot do taksówki, warszawskie kluby so expensive. dwadzieścia siedemnaście, mistrzowie stylizacji, kurwa. Terapia jak szkodnik, czuję N O C w powietrzu, jak szósty zmysł, jak patoprzewodnik. Brudny chodnik, postawią mi pomnik, na koncie komornik.
On wodę gdzieś, ale...
Blokuje przelew, to się chyba kurwa nigdy nie skończy.
Low jest
W bankach już nawet nie pytam o debet. Wixa forever, hardcore crocodile, Mortal Kombat, brutality, fatality, wersja gnity, polecą szyby, będziesz pobity. Cipy, cipy, cipy. Tu nie ma dziewic, odpalam Tinder, Mentos The Fresh Maker. Tej zimnej nocy znajdę ciepłą pizdę, jak zawsze ambitnie, Warsaw. Miasto skrajności, jebanych kontrastów, w niebezpieczeństwie, w labiryncie, lej na drugą nogę, w jebanym potrzasku.
Druga wyspa.
W nałogu, w treningu, wszystko jest zmienne, który to raz, już się podnosisz, nic ci tu nie da, krem pod oczy, z daleka widzę twe ptasie oczy.
Druga wyspa, druga wyspa, konektor leci.
Mówię ci mordo, kurwa źle skończysz, umoczysz, się tym pogrążysz, hasło jest błędne, twój ziomek na skręcie. Zrywam to łącze.